Jak w ocenie trenera przebiegł okres przygotowawczy naszej drużyny?
Jeżeli chodzi o okres przygotowawczy, na pewno był to dość długi okres. Zaczęliśmy już w trybie indywidualnym od początku stycznia. Z grupą spotkaliśmy się pierwszy raz 14 stycznia. Pod względem pracy, jaką zawodnicy wykonywali w działaniu treningowym, na pewno jestem zadowolony, byli mocno zaangażowani. Jeżeli bierzemy pod uwagę mecze kontrolne, to tutaj na pewno jest dużo rzeczy do poprawy, choćby sugerując się tym, że no wielokrotnie te wyniki nie były dla nas satysfakcjonujące. Na pewno pracowaliśmy nad wieloma aspektami, czy to w działaniu defensywnym, czy też w naszych działaniach ofensywnych, żeby móc odpowiednio się przygotować do inauguracji rundy rewanżowej.
W ostatnim czasie do naszej drużyny dołączyło kilku bardzo ciekawych zawodników. Może trener krótko opowiedzieć o wzmocnieniach?
Biorąc pod uwagę podsumowanie pierwszej rundy, wiedzieliśmy, że potrzebujemy gdzieś wzmocnić naszą siłę defensywną, stąd osoba Marcina Sierczyńskiego, który jest zawodnikiem doświadczonym i na pewno w tym bloku defensywnym osobą, która zwiększy rywalizację i podniesie tą jakość, bo musimy sobie zdawać sprawę, że jednak mimo wszystko traciliśmy zbyt dużo bramek i zbyt dużo bramek traciliśmy generalnie w dość prostej formie. Aczkolwiek, tak jak już mówiłem wielokrotnie, no, nasze działania defensywne muszą zaczynać się od najwyżej usytuowanego napastnika w danym momencie na boisku. Dodatkowo chcąc jeszcze zwiększyć tą rywalizację u zawodników, żeby móc podnieść ich poziom indywidualny, pojawiła się osoba Dawida Krzemienia. Jest to zawodnik na pewno bardzo doświadczony, zawodnik, który na pewno będzie taką mocną siłą naszego zespołu. Aczkolwiek, tak jak mówię, kwestia oceny tych zawodników dopiero przyjdzie na murawie. Dołączyło do nas wielu młodych zawodników, których też wcześniej obserwowaliśmy, sprawdzaliśmy w meczach kontrolnych i tutaj tak samo widać progres u tych zawodników i na pewno też będziemy się bacznie im przyglądać i tak jak wiemy, nie tylko liga przed nami, ale również Puchar Polski, w którym też będziemy chcieli walczyć o pełną pulę w każdym meczu.
Tak jak trener wspomniał, w najbliższą sobotę rozpoczynamy zmagania o ligowe punkty. Czy na chwilę obecną ma trener wszystkich zawodników do dyspozycji, czy wszyscy są zdrowi, pełni sił?
W okresie przygotowawczym przytrafiło nam się kilka mikrourazów i też musieliśmy w pewnych momentach rotować, być może nienaturalnie pracować w danym momencie, natomiast też gdzieś podchodziliśmy z chłodną głową do tego i widzieliśmy, że im bliżej liga, tym chcieliśmy jak najbardziej zadbać o stan zdrowia tych zawodników. Dlatego dzisiaj cieszy fakt, że do dyspozycji mam wszystkich zawodników zdrowych, którzy, tak jak mówiłem wcześniej, mocno pracują na to, żeby wyjść w pierwszej jedenastce i cieszy fakt, że pojawia się ból głowy, bo dla trenera na pewno nie ma nic lepszego jak zdrowa rywalizacja i oczywiście podniesienie jakości nie tylko indywidualnej, ale i zespołowej. Jeżeli chodzi o to, co nas czeka w sobotę, zdajemy sobie sprawę, że każdy mecz dla nas jest na wagę złota i do każdego chcemy się przygotowywać indywidualnie. Nie chcemy wybiegać na przyszłość. Przed nami Odra Miasteczko, nad tym zespołem chcę się skupić. Na pewno gdzieś pracujemy w treningu, jak będziemy chcieli grać, co będziemy chcieli wykorzystać, co będzie naszym największym atutem, na co będziemy musieli skupiać uwagę w działaniach nie tylko defensywnych, ale i ofensywnych. Dlatego tutaj, tak jak mówię, ten ostatni mikrocykl tygodniowy jest właśnie temu podporządkowany.
Kamilu, jaka atmosfera panuje w szatni?
Jeżeli chodzi o atmosferę, jaka panuje w zespole, myślę, że wszystko jest na bardzo dobrych torach. Nowi zawodnicy znakomicie wpasowują się w realia tutaj naszej szombierskiej rodziny. Myślę, że każdy z nich to jest duża wartość dodana i że będą mogli się zaprezentować publiczności już niedługo. Jako drużyna już nie możemy doczekać się pierwszej kolejki. Jesteśmy bardzo bojowo nastawieni. Myślę, że będziemy w stanie zrealizować swoje cele, które sobie założyliśmy, a na pewno wierzę w to głęboko, że cała drużyna da z siebie wszystko.